Serwus, nazywam się Dominik Bartelak i opowiem Ci trochę o szkoleniach indywidualnych, które prowadzę już od dwunastu lat. Kupujesz wielki A D V, podróżny motocykl, odbierasz go z salonu, wsiadasz, jedziesz. Plany, daleka podróż, kontynenty przed tobą, kilometry dróg. Jedziesz, czujesz się pewnie, ale nagle asfalt się kończy, no i co? Czujesz ten strach? Czujesz to jak takie lekkie mrowienie, że ty co, nie dasz rady, że to nie dla ciebie, albo te szutry są zbyt straszne. Nie wiem, co cię przeraża. Na szkoleniu pokażę ci i udowodnię, że to nie ciężki motocykl. Nie motocykl jest problemem, a twoje nawyki. Pokażę, jak poprawić twoje umiejętności tak, abyś sobie z nim radził, czy w piachu, czy w terenie, czy w jakichkolwiek trudnych sytuacjach. Poczujesz się lepiej, poczujesz się pewny siebie i em, będziesz miał większą ochotę na podróżowanie poza asfaltowymi drogami.
Dominik, co najczęściej blokuje ludzi w głowie, gdy zjeżdżają ciężkim motocyklem z asfaltu? Czego boją się najbardziej?
Boją się tego, że się wywrócą i że nie będą potrafili podnieść tej masy, tych ciężkich kilogramów, a drugie, że popsują ten motocykl tak, że trzeba będzie go naprawiać i, i, i wydać pieniądze w serwisie. Często ludzie boją się o siebie, o swoje zdrowie i o to, jak będą reagować w stresie.
Mówisz, że w dwa dni można zmienić strach w pewność siebie. Co takiego dzieje się na twoim szkoleniu, że po czterdziestu ośmiu godzinach ci sami ludzie wjeżdżają w piach z uśmiechem?
W moim szkoleniu em, robimy krok po kroku. Zaczynamy od łatwiejszych terenów, łatwiejszych dróg i idziemy dalej i dalej. I em, na koniec drugiego dnia okazuje się, że zjazd czy powrót na drogę asfaltową jest dziecinnie prosty. Nagle czujesz, że motocykl prowadzi się sam, jest dużo lżej, łatwiej. Nagle y, jadąc, kręcisz głową lewo, prawo, obserwujesz widoki, cieszysz się tą jazdą, jest ci po prostu lżej i łatwiej.
Dominik, masz za sobą tysiące kilometrów w Azji, w Afryce, właściwie na całym świecie. Co najczęściej przydaje się kursantom tutaj w Polsce?
To powiem tak, kilometry, kilometry, kilometry. Im więcej jeździsz, tym jesteś bardziej wyjeżdżony, wjeżdżony, lepiej znasz swój motocykl, swoje umiejętności.
Twoje hasło to współpraca z motocyklem. Co to właściwie oznacza w praktyce? Kiedy motocykl staje się kumplem, a nie wrogiem?
<laughs> Jeśli poznasz takie podstawowe zasady, to czym się, dlaczego ten motocykl się tak zachowuje, to jego podstawy, jego geometrii, ergonomii, zasad skręcania, to ta teoretyczna wiedza przeniesiona na taki praktyczny grunt jazdy, to spowoduje, że mając wiedzę, będziesz w stanie wykorzystać potencjał, który tkwi w motocyklu, ale też w samym sobie. Będzie ci po prostu, e, będziesz podchodził do tej jazdy z, z wiedzą i ze zrozumieniem.
Czy na twoje szkolenie może przyjechać ktoś, kto dopiero odebrał swoją nową Tenerę, nowego G S-a, nowego Adventure'a i nigdy nie ubrudził opon?
<laughs> Tak to zdarzało się już wielokrotnie. Szkolenia prowadzę od dwunastu lat. Przyjeżdżali zarówno doświadczeni kierowcy, jak i ci początkujący, czasami nawet i pary na motocyklach, e, chcący e, rozpocząć swoją przygodę z podróżowaniem. Wtedy, wtedy jedziemy wąskimi dróżkami, asfaltowymi zazwyczaj. Zwiedzamy malowniczą Jurę krakowsko-częstochowską. Ja jadąc z przodu pokazuję prawidłowe odruchy, pokazuję prawidłową linię przejazdu i służę swoją pomocą, wiedzą i doświadczeniem, tak by te początki były łagodne, przyjemne i mniej stresujące.
Dominik, wiele osób mówi, kupiłem nowego G S-a za sto tysięcy złotych i boję się go porysować. Co im op-, co im odpowiadasz na szkoleniu?
<laughs> Po co nam te motocykle? To, to jest zabawka. To w naszym świecie jest to część rozrywki i stylu życia. I ym, tak naprawdę nie potrzebujemy idealnego, pięknego pojazdu. Potraktujmy te rysy jako blizny, jako pamiątki po naszych wyjazdach.
Będę teraz ambasadorem wszystkich ludzi, którzy chcą cię zapytać o te wszystkie rzeczy związane ze szkoleniami. I oto jest pytanie, proszę powiedz, czy motocykl musi być obwieszony tymi gmolami, najnowszymi, e, nowinkami związanymi z osłonami, z e, zabezpieczeniem motocykla, żeby do ciebie przyjechać? Czy może klient mieć maszynę seryjną, żeby wziąć udział w tak profesjonalnym szkoleniu?
Jak najbardziej ta seryjna maszyna jest już gotowa do jazdy i do nauki, i do zwiedzania świata. Oczywiście można dodać trochę tych dodatków, które niektóre są skuteczne, mniej, bardziej, niektóre są przydatne i sam je mam zamontowane w swoim motocyklu. Chętnie doradzę, pokażę i opowiem o tym, co gdzie się sprawdza. Nie zawsze obwieszenie motocykla takimi dodatkami i akcesoriami poprawi jego parametry. Czasami jest to zrobione nad wyraz i kompletnie niepotrzebnie. Ale tak, wiele razy przydają się osłona osłania jakiś newralgiczny element, po to, żeby jego uszkodzenie zminimalizować podczas wypadku czy przewrotki.
Czy klient kup-, kupując motocykl seryjny może zgłosić się do Ciebie o poradę, jakiego, jaki gmol kupić, jaką osłonę, jakie akcesoria założyć? Czy klient może liczyć na taką poradę jeszcze przed szkoleniem, w trakcie szkolenia bądź też po szkoleniu?
Oczywiście to jest część tej gry. Te wszystkie elementy, akcesoria, które, które montujemy na naszych motocyklach, ich skuteczność albo takie użytkowanie w czasie nie zawsze jest to dobrze określone podczas ofertowania albo kupowania tego elementu. Ja jestem po to, żeby z doświadczenia i praktycznego wykorzystania powiedzieć Ci, co działa, a co nie działa, na co warto wydać pieniądze, a co jest kompletnie bez sensu.
Powiedz, czy klient ze wzrostem sto sześćdziesiąt centymetrów i wagą sześćdziesiąt kilogramów to za mało, żeby podnieść i opanować G S A czy inny motocykl typu Adventure, który waży dwieście pięćdziesiąt kilogramów w błocie?
Hmm.
Da radę taki człowiek?
I tak, i nie. Z jednej strony dla początkującego człowieka, czy to kobiety, czy mężczyzny o takich parametrach, to może być kłopotliwe. Po prostu wyczucie, balans, siła fizyczna wiele razy nie pozwala na to, żeby dobrze ten motocykl obsługiwać. To jest mniej więcej tak jak ciężkie cruisery i Harley'e. One też wymagają siły, niektóre z nich mają nawet bieg wsteczny po to, żeby pomóc przy manewrowaniu. Natomiast widziałem wielu kierowców, którzy są skromnego wzrostu, a radzą sobie świetnie i wiele razy lepiej od rosłych i zbudowanych mężczyzn.
Często u klientów, u naszych kolegów, koleżanek słyszymy: mm, jestem za stary na naukę offroadu. Jaki był twój najstarszy klient i jak sobie poradził? Jak mu poszło?
<laughs> Najstarszy mój klient przyjechał sam na motocyklu Husqvarna siedemset jeden, czyli tak naprawdę terenowym motocyklu. Nie wiem, ile miał lat, ale tak szóstka z przodu i naprawdę sporo cyfr <laughs> za tą szóstką. Myślę, że był przed siedemdziesiątką. Natomiast pamiętam panów dwóch na wycieczce asfaltowej, którzy, jeden z nich miał osiemdziesiąt cztery, a drugi osiemdziesiąt dwa, bawili się świetnie i robili zawody, który z nich będzie miał mniejsze spalanie.
Kolejna bolączka naszych kolegów i koleżanek to piach. Dlaczego jest największym wrogiem motocyklisty A D V? I jak sobie, jak, jak ty sprawiasz, że po twoim szkoleniu ludzie przestają walczyć z nim i już nie mają tego strachu i obawy przed zjechaniem z asfaltu na piach?
Oj, piach to jest historia. To jest najtrudniejsza, najbardziej wymagająca nawierzchnia do jazdy, ale z drugiej strony zobaczcie na Dakar, jak to pięknie wygląda, ile fanu daje jazda po piachu. Jeśli tylko zmienisz swój mindset i powiesz, lubię piach, lubię tą plażę, jest fantastycznie, świeci słoneczko, to będzie ci się jeździć świetnie. Ja w swoich szkoleniach zaczynam od takiej techniki, która się idealnie sprawdza w jeździe po piachu, to jest uśmiech. Po prostu uśmiechnij się, polub ten piach. No i druga sprawa, nie bój się tego gazu, tego, że ten silnik wyje, że motocykl wchodzi na wyższe obroty, a niech on sobie wyje. Będzie ci się lepiej jechało.
Panie Dominiku, piach czy rzeka?
<laughs> Piach czy rzeka? Zastanawiacie się pewno, co jest trudniejsze, co jest bardziej wymagające. Mamy łatę piachu albo piaszczystą drogę, a z drugiej strony mamy bród rzeczny, który trzeba pokonać. Co jest według Was trudniejsze, bardziej wymagające? Moim zdaniem rzeka, dlatego że konsekwencje przewrócenia się w tej wodzie są wielokrotnie wyższe niż przewrotka na tym piachu. No cóż może się w piachu stać? Najwyżej zakopiemy. Najwyżej trochę siły trzeba będzie, żeby się wykopać z tego piachu. A w rzece zalanie motocykla, mokre buty i wiele innych czynników, które powodują, że motocykl może się poważnie uszkodzić.
Okej, a zjazd czy podjazd? Co jest gorsze i jakie patenty na to?
<laughs> Zjazd czy podjazd. I teraz Wam powiem tak. E, inaczej się zjeżdża i podjeżdża lekkim i ciężkim motocyklem. My mówimy o tych ciężkich, więc podjazd ciężkim motorkiem jest po prostu, no cóż się może wydarzyć, najwyżej się zatrzymasz i tyle. Mamy nadmiar mocy, mamy szeroką tylną oponę, mamy miękkie zawieszenie. Ten motocykl jak winda będzie nas wciągał do góry. Ważne, żeby zrobić to miękko, płynnie i em, delikatnie. Natomiast zjazdy. Po określeniu pewnej prędkości motocykl zamienia się w lecącą cegłówkę, nie jesteśmy w stanie go opanować. Najwięcej moich prywatnych zdarzeń podczas, podczas jazdy działo się podczas zjeżdżania właśnie, kiedy prędkość była zbyt duża w stosunku do e, trudności terenu. Zjazdy są o wiele bardziej wymagające niż podjazdy.
Przejechałeś trasę Dakaru w Ameryce Południowej. Jaka była najtrudniejsza sytuacja, z której wyciągnęła cię technika, a nie siła?
Tak. E, pojechałem drogą, przełęczą górską, szutrową drogą, która oficjalnie była drogą zamkniętą.
No, postanowiłem, że jednak pojadę. Byłem sam na takiej, na tej drodze. Przez to, że droga była nieużytkowana, była również zni- mocno zniszczona przez płynącą wodę. Więc byłem sam i tak naprawdę w pełni świadomie wjechałem w teren, który jest odludny i nie będę mógł liczyć na pomoc zewnętrzną, jeśli cokolwiek się wydarzy. Tak naprawdę technika jazdy polegała na tym, aby płynnie i niezbyt szybko pokonać ten górski, trudny odcinek.
Dominik, przeszkoliłeś setki, setki motocyklistów. Powiedz, czego się bali, jak już skończyliście jeździć? Trudne warunki, piach, pot, krew i łzy. Czego się bali, a już się nie boją po spotkaniu z tobą?
Hmm? Wielu ludzi, którzy przyjeżdżali do mnie i przyjeżdżają cały czas, mówią, że nigdy nie zjeżdżali z asfaltu. Prawda jest taka, że jest naprawdę wielu tego typu ludzi. Oni mówią, ja się boję zjechać z tego asfaltu, bo nie wiem, jak się będzie zachowywał ten motocykl. Co on potrafi, czego ja umiem, czego nie umiem. Ten strach to jest taki strach przed nieznanym. Nieznany jest właśnie ten, ta nawierzchnia, czyli te drogi, które są mniej przyczepne, takie nie do końca mm, odkryte, albo gdzieś w lesie, gdzieś po błocie, po kałużach, koleinach, piachu. To powoduje olbrzymi stres i strach, jak ja sobie z tym poradzę, bo ja nigdy tego nie robiłem. To jest tak naprawdę taki lęk przed nieznanym, wyjście ze strefy komfortu. Potraktujmy tą strefę jako drogi asfaltowe, jakieś tranzytowe, autostrady, łatwe. No a tu nagle trzeba zjechać z asfaltu, no i cóż nas tam czeka? To jest strach, który ja próbuję rozwiać. Ja wtedy mówię, jedź za mną, ja ci pokażę. Cokolwiek się wydarzy, to ja jestem. Ja jestem tutaj dla ciebie, pomogę ci. Przedostaniemy się, wydostaniemy. Zobacz, dzień długi, słońce świeci. Jedźmy.
Co jest ciekawsze, szuter czy asfalt?
Prawda jest taka. To jest dziewięć do jednego. dziewięćdziesiąt procent kilometrów dróg na świecie jest szutrowa, nieutwardzona. Przez dojazdy do pól, prawie cała Afryka, Azja, górskie drogi. To wszystko są drogi nieutwardzone, szutrowe. Zobacz, ile przed tobą. Zobacz, ile możesz zyskać, mając umiejętności jazdy poza asfaltem.
Szkolenie u Dominika Bartelaka trwa ile dni, jak wygląda? Proszę.
Szkolenie, najlep- najlepszą formułą na szkolenie to są dwa pełne dni. Pierwszego dnia spotykamy się rano, Zaczynamy od kawy, po to, żeby, po to, żeby lep-, lepiej się poznać. Ja wtedy jestem w stanie zapytać o Twoje oczekiwania, potrzeby, obawy i wszystko, doświadczenia, wszystko to, co będzie mi potrzebne do tego, aby dobrze sformułować, ułożyć plan takiego szkolenia indywidualnego, z takim indywidualnym podejściem. Ruszamy, zaczynamy od rzeczy podstawowych, dzięki temu jestem w stanie sprawdzić, jaki jest Twój poziom, co już umiesz, czego jeszcze nie umiesz, gdzie jest największy kłopot. Zaczynamy od podstaw, prawidłowej ergonomii, ustawień, pokonujemy pierwsze kilometry razem, tak żebyś poczuł swój motocykl inaczej, żebyś inaczej do niego podszedł. I zwiększamy kolejne ćwiczenie. Po ćwiczeniu staramy się, aby to, co wyszło, to, co się udało, żeby to powtarzać, żeby ta pamięć mięśniowa się pojawiła. Wyszło jakieś, jakieś ćwiczenie, powiedzmy skręcanie, udało się pokonać trzy cztery razy, to zróbmy to jeszcze kolejne pięć, osiem, dziesięć razy, tak aby zapadło w pamięć. Ćwiczymy, uważając na swoją em, aktywność fizyczną i e, nie ma sensu e, iść dalej, jeśli organizm, nasze ciało już mówi nie. Wtedy lepiej jest przestać, zrobić przerwę. Zrobimy przerwę na lunch, pojedziemy do źródełka, napić się źródlanej wody, staniemy przy jakiejś zabytkowej kapliczce, zobaczymy region, porozmawiamy z lokalnymi ludźmi, wypijemy może znowu kolejną kawę gdzieś na, gdzieś na trasie. No i nasze szkolenie kończy się pierwszego dnia o zachodzie słońca, albo tak, aby, tak aby zakończyć dobrze ten dzień wspólną kolacją. Drugiego dnia ruszamy rano. Zaczynamy od tego, aby sobie przypomnieć to, co, to, co było poprzedniego dnia, tak aby znowu ta pamięć mięśniowa zaczęła pracować. No idziemy krok dalej. Stawiamy coraz dalsze kroki w tej jeździe terenowej. Jedziemy w nieco trudniejszy teren, czy ścieżki, czy wąskie przejazdy, bardziej luźna nawierzchnia, czy luźne kamienie, trochę piasku, błota, gliny. To wszystko się może pojawić. Ten challenge, ten, to wyzwanie jest zarówno dla Ciebie, jak i dla mnie w tej trasie. Jedziemy w nieznane, nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć. Co, co spotkamy, jak będziemy musieli sobie dać radę w takich warunkach.
W którym miejscu w Polsce oferujesz swoje szkolenia A D V i dlaczego?
Bazą, moją bazą szkoleń jest mój rodzinny obiekt Folwark Kamyk, gdzie jest trochę miejsc noclegowych, jest też restauracja. Jest to przyjazny teren dla motocyklistów.
Stamtąd zaczynamy, a że to jest niedaleko Częstochowy, jakieś dziesięć kilometrów na północ, mamy północną część Jury Krakowsko-Częstochowskiej, która jest tym najbardziej atrakcyjnym obszarem i regionem Polski, gdzie niezliczona ilość dróg, czy to szutrowych, czy asfaltowych, dobrze połączona, dobrze skomunikowana, dająca wiele możliwości szkoleniowych. To tak zupełnie na szybko, trochę zdjęć z tego, jak te szkolenia wyglądają. Zaczynamy zawsze od kawy w, w, w mojej rodzinnej firmie Consonni. Jedziemy na okoliczne górki, tu akurat zjazdy ciężkimi motocyklami, podjazdy, jazda dynamiczna, bywa i tak. Trzeba sobie pomóc, jesteśmy, tworzymy społeczność, braterstwo, grupę wsparcia, lubimy się i lubimy razem spędzać czas. Olsztyn, malownicze miejsca blisko Częstochowy, Kamieniołom Warszawski, jazda poślizgów, power slajdów, braking slajdów, jurajskie skały. Tu miałem kolegę, który postanowił, że chciałby trochę poznać regionu, w którym, w którym mieszka. Pojechaliśmy razem na wycieczkę, sam na sam, jeden na jeden, poznając lokalne drogi Beskidu Śląskiego, Beskidu Żywieckiego. Jednocześnie była to jazda testowa nowym modelem F dziewięćset G S. Tu akurat Maczuga Herkulesa, czyli słynna Jura Krakowsko-Częstochowska, już bliżej Krakowa. I wąskie szutrowe dróżki, szkolenie na placu, szkolenie ze skręcania, postawy techniki. Tor wyrazów pod Częstochową jest idealnym miejscem do nauki prawidłowych odruchów i nawyków zakrętów, ciasnych zakrętów. Daje to dużo fanu, dużo, dużo wiedzy i umiejętności. Lokalne dróżki dookoła, tu akurat przejazd przez rzeczkę. Mam nadzieję, że po szkoleniu dołączysz do grona ludzi tak zwanych terenowych, czyli dołączysz do um, offroadu, szumnie nazywanego offroadu, i będziesz się cieszył jazdą poza utwardzonymi drogami. Zapraszam na moje szkolenie i do zobaczenia w trasie. Dominik Bartelak.